Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z Hanią i Tomkiem. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać szybkie śniadanko, jak przygotować. Moje ulubione zresztą, bo bardzo lubię jajecznicę z pomidorami. Także jak widzicie, mam już przygotowane trzy jajka wybite, szczypiorek, pomidor, pokrojony chlebek, sól i pieprz. Na patelnię już dodałem masło. Teraz roztrzepię jajka i pokażę Wam, jak to przygotować. Jajka roztrzepię, żeby było wszystko ładnie jednolite. Dodaję troszeczkę, jak zawsze, mleka. Wymieszamy to sobie do smaku. Sól, pieprz i przystępujemy do smażenia. Pomidory delikatnie podsmażyłem. Tak. Teraz wlewam moją, moje ubite jajeczka wcześniej, o, do pomidorków i mieszamy sobie tak, aby się to nam nie przypaliło, prawda? I jednocześnie pilnujemy, żeby ładnie to się równo ścięło, a nie było przypalone. Już mam gotową jajecznicę. Tak, ładnie sobie nakładamy na talerz. Tak. Ok, możemy na wierzch dać sobie, jak ktoś lubi, troszeczkę szczypiorku albo pietruszki.
Pietruszka bardziej pasuje.
Proszę bardzo. Tak wygląda moje ulubione śniadanko. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zapraszam do następnych filmów na naszym kanale. Myślę, że będzie to smakowało. Życzę smacznego i do zobaczenia następnym razem. Pa, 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 pa.